Dzień dobry, cześć i czołem. Coraz trudniej jest znaleźć jeszcze jakiś materiał na film, chciałem powiedzieć, ale to chyba coś więcej. Coraz trudniej jest mieć jeszcze coś do powiedzenia, bo powoli robi się to jakieś, jakieś dziwne. No bo coraz bardziej odkrywam, że tak naprawdę no wszyscy mamy rację, tak? Każdy jest swoim własnym empirycznym doświadczeniem. I tak jak każde ja odczuwa doświadczenie, tak jak nadaje temu znaczenia różne, że to jest ważne, a to nieważne. Tak właśnie jest. I mówienie komuś, że jest inaczej, no mija się z celem. Jest tak, jak myślisz, że jest. I nawet dla kogoś takiego, kto nie od... no może przesadzam, ale stara się już bardzo mocno, bardzo, bardzo mało odczuwa jeszcze y, jakieś emocje związane z otaczającym światem. Jakby coraz bardziej pozbywam się tego. O, też to jest jeszcze, wiecie, dzielcie to sobie, ale na pewno nie jest tak, jak było kiedyś, że wszystkim się przejmowałem, że coraz bardziej ten cały zewnętrzny świat sobie puszczam. Niech on sobie jest, niech on sobie leci. Ja w ogóle nie mam na to wpływu. To nie jest w ogóle do niczego potrzebne, żebym taki wpływ miał. Niech sobie każdy do wszystkiego tam dochodzi lub nie, przecież a skąd ja mam wiedzieć, że moja droga jest lepsza? Ona jest moja i tyle. A każdy ma swoją i właśnie ta jest bardzo dobra, kiedy każdy z nas słucha nie innych, a siebie. To jest wtedy jego rozwój. On robi to, co on uważa, bo na to naprawdę jest nastawiony, na to jest gotów. Nie chcę mówić dojrzał. Każdy jest dojrzały. Każdy naprawdę jest sobą w tym punkcie, w którym powinien być. Nie może być w innym. To właśnie jest on. I to jest właśnie bardzo fajne, co teraz ja odkrywam w sobie. Wiem, że nie jestem też w tym sam, że coraz bardziej widząc to, jak mniej emocji wkładamy w świat zewnętrzny, jak w ogóle coraz mniej on na nas działa, tak coraz bardziej my skupiamy się na tym, co wydaje się być prawdziwe, no, co bardziej nas teraz pociąga, może tak. E, Czyli co ja czuję, co pochodzi ze mnie, co ja odczuwam, jakie mam odczucia, może emocje, jakie mam stany psychiczne, które wywołane są powiedzmy niczym. Nie jest to reakcja w stosunku na sytuację, tylko coś, co samoistnie pochodzi ze mnie. I wiecie co? Pierwsze, co się pojawia, to wcale nie uczucie pustki. Tylko dwa słowa mi przychodzą do głowy. Pełnia. Poczucie pełni. Spełnienia. I szczęście. Szczęście niewywołane tym, że jestem w świetnym związku, czy mam piękne mieszkanie, czy pracę super. Nie, nie tym. Szczęście samo w sobie. Więc coraz trudniej jest, bo to chyba robi się już powoli zupełnie zbędne, wychodzenie z tym jeszcze do innych i dzielenie się niby czym. Tym, że ja mam właśnie tak. Ty masz swoje i to jest bardzo dobre. To uczy też pewnej, nie lubiłem tego słowa, teraz się go nie boję, pokory. To uczy pokory, by nie poprawiać w ogóle innych. Bo po co? By pozwolić każdemu być taki, jaki jest. Mnie się wydaje, że każdy może dojść do takiego odkrycia, że prawda żadna nie pochodzi z zewnątrz. Ale to jest, mnie się tak wydaje. Wcale tak być nie musi. I ktoś, kto nigdy do tego nie dojdzie, to też dobrze. Tak naprawdę, popatrzcie, przecież nawet mimo, że takich nas, cokolwiek to znaczy, ale wy wiecie, co mam na myśli, trochę tu jest, to mimo wszystko nie ma nas w jednej idei, skupionych wokół jakiegoś jednego celu. To nie jest oświecenie, to nie jest żadna nirwana, to nie jest żadna duchowość, to nawet nie jest świadomość. To są wszystko definicje słowa, które koniec końców i tak nic nie znaczą. To są kolejne iluzje. I mimo, że trochę nas takich jest, którzy odklejamy się od wszystkiego, od wszystkiego, ale jesteśmy szczęśliwi i pełni, będę się tego trzymał. To jest w tym wszystkim jakby klucz. Tak mi się wydaje.
To mimo, że jest nas trochę, to i tak nie ma takich dwóch, dwoje takich samych. Każdy to już inaczej widzi, inaczej doświadcza i zaczynamy chyba rozumieć, że oto wkraczamy w takie doświadczenie, w którym wcale ja nie jestem sam. Ja jestem sam w swoim własnym, ale inni wcale nie zniknęli. Jednak ci inni, którzy mają też podobny stan dojścia do tego, że prawda nie pochodzi z zewnątrz, to oni nie są też tacy jak ja. Każdy jest inny. Każdy teraz reprezentuje coś innego, bo wyraża siebie, poznaje siebie i wtedy, kiedy rozmawiamy, to my nie mamy wspólnej idei. Wiele nas łączy, pewnie, że tak. Ale nie wspólna droga do wspólnego celu. Nie wspólna prawda. I to jest też fajne. Takie rozmowy, w których każdy z nas może przedstawić swoje odkrycia, swoją zmianę, bo ta jest niewątpliwa. Bez szukania w tym wspólnego mianownika. Po co? Każdy z nas staje się sobą, takim egoistycznym sobą, swoim własnym doświadczeniem. I nie ma najmniejszej potrzeby ciągnąć za sobą innych. Owszem, ktoś przyjdzie, zapyta, odpowiem, ale żebym mówił, chodźcie ze mną, idźcie, bo tylko ja znam prawdę. Nie. Ja znam tylko swoją prawdę, a ty odkryj swoją. Ona nie może pochodzić, ta twoja, tak jak i ta moja, od tego, że ktoś nam ją powiedział, myśmy gdzieś wyczytali, gdzieś tam nie, tam nie ma. Szukaliśmy, wiele rzeczy było fajnych, ale koniec końców odkrywamy to, co prawdziwe wydostaje się z nas. I to jest moje, niezasłyszane, niewyczytane. Nie to, że ja wiedziałem, że tak trzeba, bo inni też tak robili. Nic z tych rzeczy. To jest jakaś moja cecha, moja osobowość, moja pasja, cokolwiek. Ale pochodzi z prawdziwego mnie, tego, który jakby pogasił się dość mocno na te bodźce z zewnątrz, a i tak ma w sobie pewne odczucia, pewne stany psychiczne niewywołane tymi zewnętrznymi bodźcami. I to uznałbym za prawdziwe, ale to nie jest już taka prawda, którą można się z kimś dzielić. To jest już te takie intymne doświadczenie samego siebie, w którym pewnie pozostaniemy przynajmniej jakiś czas.
gdzie każdy będzie podążał za własnym głosem, odkrywał i poznawał siebie i uczył się też, bo uczymy się czego? Ciągle doświadczenie jest naszym lustrem, więc im bardziej ja staję się sobą, tym bardziej to, czego doświadczam, pokazuje mi właśnie, co przyciągam, co ta zmiana i poznanie siebie daje mi w empirycznym doświadczeniu, czyli jak sprawdza się ta moja wiedza w praktyce. I to jest piękne. I tym się jeszcze możemy też powymieniać. Natomiast jest to dużo osób, które jeszcze też potrzebują czegoś, bo sami przychodzą i pytają, no to czemu nie? I żeby za dużo nie gadać, bo postanowiłem długich filmów nie robić. Na razie, do następnego. Pa.